Witajcie, widzowie. W dzisiejszym odcinku zagramy w Nektarynki Escape. W tej grze musimy zbierać klucze, nektarynki oraz uciekać przed pracownikiem Tesco Heniem. Z dosyć popularnego teraz mema nektarynki. Okej, słuchajcie. Musimy szukać nektarynek, papieru toaletowego, by się bronić przed Heniem, który będzie nas gonił.
I nektarynki 3,89 kilo.
Kurde, kurde. Co?
Obcojęzyczni.
Goni mnie, goni mnie!
Nektarynki. Tesco w serii budowle z rumiankowego papieru za 6,95 wieża Babel.
Chronimy się od niego. Chronimy się od niego.
I nektarynki 3,89 kilo.
No nie! A! Czy mam jakiś czerwony klucz?
Obcojęzyczni.
Kurde, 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 kurde.
Nektarynki. Tesco w serii budowle z rumiankowego papieru za 6,95 wieża Babel.
Okej, pan Henio nas gonił z Tesco. Dosyć ciekawy typ gry znalazłem. Fajna gra, nie? Dobra, bierzemy czerwony klucz, idziemy tutaj. Dobra. Więc tutaj mamy zielony klucz plus nektarynkę. Okej. O kurde, jest tam, jest tam, jest tam. Uciekamy stąd. Zielony klucz. Szukamy zielonego wyjścia. Tu jest. Tam był kolejny klucz. Kurde, jest. Pyk, mamy niebieski klucz. Jeszcze pójdziemy po tamten, co był obok. Mam nadzieję, że to będzie szybka podróż. Podróż. Musimy jak najszybciej wyjść od Henia, który nas przetrzymuje. Nektarynka tu jest. Biegniemy po nektarynkę. Pyk. Dobra, słuchajcie. Teraz bierzemy jeszcze papier. Tam słychać kolejną nektarynkę. Fioletowy klucz. Bierzemy to. Nektarynka. O nie! Henio tu jest.
Henio zabił jakiegoś typa. Jest źle.
Budowle z rumiankowego
O kurde. Henio tu jest. Chowamy się. Dobra, chyba go już nie ma. Poszedł sobie. Poszedł? Tak, poszedł. Nektarynka!
9 wieża Babel i nektarynki 3,80
O kurde! Henio! Tylko nie to. Henio, ty przyszedł. Będzie terroryzował. Różowy klucz. Niebieski klucz tu jest potrzebny. Idziemy tutaj. Złoty klucz. Wygląda jak różowy kolor chyba, nie? Tak. Dobra. Będziemy biec. Idziemy szukać w labiryncie. Labiryncie, znaczy się, przepraszam. Tutaj może. Okej. Co teraz? Tutaj albo tutaj. Tutaj chyba nic nie będzie. Tutaj też nie. Dobra, pójdźmy tędy. To jest pewnie ślepy zaułek. Tak, to tędy idziemy, tędy idziemy. Może tutaj znajdziemy coś. Nie, tu też nie. Dobra, musimy poszukać jeszcze w tym miejscu. Może tutaj będzie. Tutaj, tędy. Nie, to tędy nie. Tędy pójdziemy. Tam już chyba byliśmy. Tutaj. Jest. I co tu będzie? To jest nektarynka. Dobra. A, jesteśmy tutaj.
3,80
O kurde, Henio! Co jest? Rzucimy go papierem.
wieża Babel i nektarynki 3,89 kilo.
Ła! Nie zadziałało! Jaki on jest duży. Co jest? Rozwalam te. Niech on już stąd pójdzie. Co to jest za teleport? <gasps> Będzie drugi chapter. Dobrze.
8 na 10. Coś przegapiłem? Chyba tak. Żółty klucz. Idziemy. O nie.
Nektarynki.
A!
Nektarynki.
Zjadł mnie. Henio mnie zjadł. Dobra, biegniemy z powrotem. Na szczęście nie resetują się nektarynki.
59. Nektar.
I Henio dalej mnie goni.
Serii budowle z rumiankowego papieru za 6,95 Babel. I
Doskoczyłem. Dobra, 9 na 10. Szukamy ostatniej. O, kurde, dobra. Ledwo co.
nektyczni.
A!
Nektarynki.
Chciałem coś przetestować, nie wyszło. Trudno. Dobra, zaczynamy od spawna. Zaczynamy szukać od spawna. Tutaj byliśmy. Tu słuchajcie nektarynkę. A to jednak papier.
Babel. I nektarynki.
O, Henio!
Nektar.
Jedziu. Ta gra jest straszna. Siema. Kim jesteś? BMW. Henio. Tesco Expert. Nie, daleko ten Henio. Nie udało mu się mnie złapać. Na szczęście.
Nektar.
O kurde. Niedobrze. Tutaj nie byliśmy jeszcze. W ogóle tam, gdzie był ten fioletowy pokój, to było wyjście, więc tam będziemy musieli się skierować. Kiedy skończymy... No, kiedy ten... No widzicie? Nektarynki 9 na 10.
Tu? Jest! Ostatnia nektarynka. Mamy to, widzowie. Przechodzimy tą grę. Gdzie jest wyjście? Gdzie jest wyjście? Zgubiłem się. Ty. Nie, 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 jeszcze Henio mnie będzie gonił. Może to tu. Tak, to chyba tutaj. Pamiętam te palety. Chyba że one tak się też generują wszędzie. Tak, mamy to! Idziemy do wyjścia, widzowie. Biegniemy! Biegniemy! Ło! Ojejciu. Co to jest? Ja nie mogę. Ojejciu. No i co się da... Ja. Serio? Ale dobra gra, nie? Jeszcze tańczymy na koniec i idziemy do domu. Wygraliśmy! Dziękuję za oglądanie, widzowie. Widzimy się w następnym odcinku. Do widzenia. Pa.